Widzimy słoneczko dające życie, wiatr, Mo, Mida! Dający życie, światło, też wiatr, deszcz. Wszystko jest żywe. Tutaj wjeżdżamy na cmentarz. No to jest smutne, <clears throat> gdyż e, no, umarli grzebią umarłych. Ale ja wiem, że ci, którzy mają zatwierdzone dziesięć przykazań naszego Ojca Króla Chrystusa Emanuela, zmartwychwstaną. Jedziemy. Tutaj jest taki właśnie wygląda cmentarz komunalny. To jest, tam, tam wszędzie są nagrobki. <clears throat> To jest jakaś aula, tak? Do spoczęcia prochu, bo tutaj w Holandii zazwyczaj no palą, tak, ciała i prochy rozsy-, rozsypują. <clears throat> Tu mamy, tak to wygląda park, ale trochę zamglone jest. <clears throat> To jest cały ten obiekt właśnie cmentarza. Cmentarza. Bo to jest, ja, to jest cmentarz. No i tam widzimy dalej grobki. Ale my głosimy Boga żywego, bo Chrystus jest Bogiem żywym. Nie umarłym, lecz żywym. Tak tu wygląda właśnie na cmentarzu. Tam są nagrobki. Głosimy Ojca Króla Chrystusa żywego. Patrzcie, rodzina. Piękne. Jesteśmy tutaj. Właśnie tak wygląda. Może dziwne miejsce, ale to jest cmentarz. Bądźmy właśnie żywymi rodzinami, tak jak przed chwilą widzieliśmy. Nie chcę niepokoić też, bo mamy mieć ten spokój. Spokój w naszym Ojcu Królu Chrystusie Emanuelu. Umarłym nic nie pomożemy. Tylko chodźmy do żywych braci i sióstr. Widzimy, że tutaj nie ma krzyży.
Tak to wygląda, że niektórzy w proch powstali i w proch się obrócą, ale zmartwychwstaną, bo wiemy, że ci, którzy mają dziesięć przykazań utwierdzonych w sercu, żyją. Tu mamy staw, tam nagrobki, no widać jakiś tam krzyż. I tak wygląda aula pochówku, tak? Ale jedziemy do braci sióstr żywych, którzy są w parku, bo dzisiaj jest piękna pogoda. Jest cudownie, bo z nami jest Ojciec Chrystus Król Emanuel. Wszędzie tam, gdzie głosimy Ojca i mówimy prawdę, jest z nami. Proszę bardzo, rodziny, które są rodzinami w tej jedności, pojednaniu, sprawiedliwości, naszym Ojcu Królu Chrystusie Emanuelu.